Moje zdrowie. Teraz idziemy na dół do kantyny, żeby odebrać nasze rezultaty. Ze mną 2 godziny później tak sobie ten iPad, ale tak trzy razy nie wychodzi. Witam was już w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj postanowiłem się wziąć w garść i coś ponagrywać. Powiem wam, że jeśli widzieliście po moim story na Instagramie, wiecie, że moje zdrowie psychiczne nie jest za bardzo dobre, więc postanowiłem, że chociaż spróbuję nagrać dzisiejszego szkolnego vloga. Zobaczymy, jak mi pójdzie. Jeśli oczywiście ten film nie wyjdzie, to będzie dla siebie strasznie złe, ale no cóż, nie mogę się za bardzo popychać, jeśli chodzi o nagrywanie, także powiem wam, że jeśli chodzi z nagrywaniem, to dalej nie jestem aż taki miły do tego nagrywania, ale postanowiłem, że dam sobie kolejną i kolejną szansę na to, żeby nagrywać, także oto jestem. Dzisiaj zapraszam was do szkolnego vloga ze mną. Dzisiaj akurat możliwe, że będzie się dużo działo z powodu, że właśnie byłem na rozmowie z moją koleżanką i powiedziała, że po wychowawczej mamy iść prosto do kantyny, czyli na dół. Bo ogólnie na dole mamy taki zbiór, gdzie są wszystkie ławki, kantyny i tam, gdzie możecie sobie kupić to, co po prostu chcecie. I prawdopodobnie powiedzieli nam, żeby pójść do kantyny po to, żeby dać nasze nam rezultaty, jeśli chodzi z tych właśnie egzaminów, czyli w czwartek i w piątek, to co nagrywam. Jeśli nie widzieliście, podejdźcie sobie do kolejnego filmu. Jakby ja mam takie przeczucie, że powiedzieli nam, żebyśmy poszli prosto z wychowawczej do kantyny, to jest to, żeby dać nasze rezultaty z naszych egzaminów, które odbyliśmy w czwartek i piątek. Ale coś czuję, że dzisiejszy dzień to jest ogólnie skupiony dzień na rezultatach naszych egzaminów, czyli z matematyki, z angielskiego. Także mam nadzieję, że dzisiaj dadzą nam nasze rezultaty z naszych egzaminów, także trzymajmy kciuki. Dzisiaj jest 10 kwietnia, godzina 6:55. Jak widzicie, jestem cały ubrany. Noszę właśnie tą kurtkę, jakby zostawiam tą kurtkę i powiem wam, że to jest taka fajna kurtka. Możliwe, że zacznę ją nosić wtedy, kiedy lato się zacznie. Chociaż mam naprawdę super outfity, żeby sparować to z tymi uniformami, żeby po prostu to coś nałożyć na te uniformy, żeby te uniformy nie wyglądały aż tak bardzo źle. Jakby ja po prostu nienawidzę chodzić w uniformach i to jest takie niekomfortowe, także możliwe, że jeśli coś nałożę na ten uniform, to może to jakoś, nie wiem, ten outfit wygląda dobrze. Ale cóż, zacznijmy z tym vlogiem, zobaczymy, czy uda mi się to nagrać z powodu, że tak jak już mówiłem, moje zdrowie psychiczne nie jest dobre. Zobaczymy, jak mi to pójdzie. Więc właśnie wyszłem z domu. Ogólnie u nas pogoda razem ze słońcem była taka przez poprzednie 5 dni i nawet, nie wiem, 6-7 dni. Nie narzekam z powodu, że taka pogoda mi właśnie przypomina lato i po prostu powiem wam, że nie mogę się doczekać na lato. Po prostu super plany na lato, także <laughs> mam nadzieję, że te plany wam się spodobają. Nic wam nie mówię z powodu, że te plany jeszcze nie wiadomo, czy będą zrealizowane. Możecie się poczekać i możecie zobaczyć, co się będzie działo. Że właśnie wyszłem na dwór. Ogólnie zapomniałem sobie naładować słuchawek. Powiem wam, że jest strasznie zimno na dworzu z rana, a potem jest tak strasznie ciepło później, także nie fajnie. Dojechałem właśnie na stację autobusową, jest ogólnie godzina 7:32 i powiem wam, że jakoś jeśli chodzi o nagrywanie, to nagrywanie mi idzie dobrze, także zobaczymy, jak mi to pójdzie, to nagrywanie w ciągu dnia, z powodu, że w ciągu dnia będzie się naprawdę dużo działo i zobaczymy, jak mi to pójdzie.
Witam was teraz na wychowawczej, jest godzina 9. Ja właśnie jestem na wychowawczej i pani nam da takie jajka. <laughs> Teraz idziemy na dół do kantyny, żeby odebrać nasze rezultaty. Powiem wam, że jestem tak zdecydowany, że nawet nie wiem, co mam mówić, ale dobra, idziemy.
I think you look stellar.
Thank you. <laughs> Więc jesteśmy na świetnych naukach, robimy quiz. Jeśli widzieliście wcześniej, pokazywałem wam moje rezultaty z moich egzaminów. Dostałem nowego iPada, ale to już powiem wam w domu. To be honest, I do not know what we're doing because like Miss pulled me out of a lesson, like out of a sudden. I'm like, am I in trouble? Am I in trouble?
We're doing 3 rounds of like shitty science quizzes.
Kill me already.
Yeah, I know, it's awful, isn't it?
Isn't it? It's just so I hate this quiz. Like, can I go home, guys?
I look. You always look disgusting.
Mate, look at that. Get away!
Okay, you're just taking a piss now.
Say hi, David. Say hi to his
Hi.
You're just taking a piss now.
subscribers.
Hi guys.
Say
I love you guys.
He don't.
You weirdo.
He's
Someone who's homeless, bro. You can talk.
talking about you guys. He's always talking about you guys.
He always does. Like,
He always does.
Guys, the guy that I like, he.
Like, whoa!
Jinx.
He's
Yeah.
gonna censor this after. Bye guys.
No. No i właśnie wróciłem do domu, powiem wam, że wróciłem do domu jakieś, nie wiem, 2 godziny temu z powodu, że ja przez ten czas ogólnie przebrałem się, zjadłem coś i ogólnie mój tata tam gdzieś, nie wiem, tutaj akurat robił coś w moim pokoju. I powiem wam, że nie jestem aż taki zmęczony, więc trochę do was pogadam. Mówiąc o nowym iPadzie, to już zaraz wam pokazuję, o co chodzi, z powodu, że za bardzo wam nie mówiłem, jeśli chodzi o mojego nowego iPada. Ogólnie tak się prezentuje, to jest chyba iPad 10. generacji, taką właśnie ma kamerę i powiem wam, że to jest chyba ten iPad, który dostałem, ten nowy. Tak się właśnie prezentuje, to ma wszystkie jakby strony i inne takie. Ma dołączoną do swojego klawiaturę, więc to jest po prostu super z powodu, że ja takiego czegoś chciałem. Mam oczywiście swój rysik, który mogę oczywiście sobie, nie wiem, coś tam na przykład sobie ruszać, albo cokolwiek mogę sobie z nim zrobić. A więc tak się prezentuje mój pokój po małych zmianach z powodu, że jak widzicie, ogólnie u mnie tu już nie ma biurka i powiem wam, że Zacząłem już składać biurko jakiś długi czas temu, także jak widzicie, tak wygląda mój pokój. Wygląda strasznie pusto, ale tak ma być z powodu, że już niedługo się przeprowadzamy i nie będę wam jeszcze zdradzać daty przeprowadzki, z powodu, że to się może nadać na przykład w poprzednim tygodniu albo w tym tygodniu. Nie wiadomo, także jak widzicie, tak wygląda mój pokój. Witam was już po pół godzinie, jak widzicie, teraz akurat jestem na spacerze. Ogólnie chodzę sobie na taki spacer ponad 3 razy w dniu, bo jakby zawsze mi się chce coraz bardziej wychodzić na dwór. Kiedy moje zdrowie psychiczne się pogorszyło, zacząłem mniej wychodzić i teraz akurat postanowiłem sobie trochę wyjść. Dzisiaj jak zawsze sobie chodzę przez taki las, ogólnie takie lasy, po prostu natura. Ogólnie polecam wszystkich, wszyscy po prostu, którzy się zmagają ze swoim zdrowiem psychicznym, bo po prostu mają coś złego na myśli, albo po prostu nie mogą się, po prostu nie możecie się odstresować, naprawdę polecam wam po prostu taki spacer. Ja zacząłem robić spacery od kiedy 2024 się zaczął i powiem wam, że to mi naprawdę pomogło z powodu, że spędziłem więcej czasu na dworze niż na telefonie i w domu, także polecam wszystkim. Czas na trochę pracy. Teraz już w domu, powiem wam, że ten spacer był tak miły, że po prostu nie chciałem aż sobie wracać do domu, a oczywiście potrzeby wzywają. Także jak widzicie, mam tu mojego iPada w rękach i tutaj będziemy robić kilka notatek, będziemy sprawdzać, jakie rzeczy mamy do jutro zrobić, z powodu, że jutro też planuję być produktywny. I przez kilka dni będę się skupiać na moim psychicznym zdrowiu i na takie, tak żeby znowu wrócić do tego normalnego życia. Więc będziemy to robić przez następne kilka dni. Możliwe, że mi to zajmie ponad 2 tygodnie, chociaż nie wiadomo. Przed chwilą właśnie mój tata dał mi obiad, także ja to pewnie zjem i pewnie sobie zrobię taką małą przerwę z powodu, że muszę robić takie sobie takie minimalne przerwy, jeśli chodzi pomiędzy nauką i coś po prostu fajnym do zrobienia po nauce. Prezentuję notatki, które zrobiłem dzisiaj i trochę jeszcze wczoraj z powodu, że trochę mi naszła taka ochota na to, żeby trochę się bardziej pouczyć. Także tutaj jest pierwsza strona, a tutaj druga. Ogólnie lubię używać takiej aplikacji GoodNotes do robienia notatek z powodu, że ta aplikacja mi naprawdę uratowała życie, jeśli chodzi o notatki jakby takie online. Także powiem wam, jestem naprawdę zmęczony po dzisiejszym dniu i naprawdę ja nie mam w ogóle, że coś czuję, że się ogarnę do spania i pewnie się do was odezwę wtedy, kiedy będę kończyć ten film. Ja idę kończyć z tymi notatkami i widzimy się później.